Czy kojarzycie program Julia Leischik na Sat 1 w niemieckiej telewizji? Program o poszukiwaniu zaginionych członków rodziny. Trochę taki odpowiednik naszego polskiego, gdzie konkretnie ktoś poszukiwał na przykład swoich rodziców, bo był adoptowany i o tym nie wiedział. I dokładnie na tym polega również program Julia Leischik, bitte melde dich, czyli proszę zgłoś się. To jest program, do którego mogą się zgłaszać prawdziwe, faktyczne, prywatne osoby, które poszukują swoich zaginionych rodzeństwa, rodziny, może nawet dawnych przyjaciół, z którymi z jakiegoś powodu stracili kontakt, a bardzo chcieliby odzyskać. Program w Niemczech ma bardzo dużą oglądalność, jest bardzo emocjonalny, no, opiewa na faktach, więc pokazuje też prawdziwe, po prostu rodzinne poszukiwania. Pokazuje to napięcie i tą taką ciekawość za tym, czy Julia i jej zespół znajdą tą rodzinę, czy tą osobę poszukiwaną, czy też nie. No i jak trochę jak dają, pokazują też, jak oni rzeczywiście podróżują i poszukują tych osób. No i teraz tutaj ciekawostka, Julia Leischik była już kiedyś w Polsce, ponieważ członkowie rodziny poszukiwali się z Polski i z Niemiec. Bazowało to na tej historii, że rodzina tuż po wojnie została rozdzielona, ponieważ dziecko zostało adoptowane w Polsce i ta rodzina wyjechała do Niemiec, a inne rodzeństwo zostało w Polsce. I to adoptowane dziecko, ta dziewczynka, dopiero w dorosłym życiu dowiedziała się o tym, że jest adoptowana. Przypadkiem całkowicie, więc to też wzbudza emocje, prawda? Ona gdzieś bodajże na strychu się dowiedziała, znalazła list od swojego brata sprzed paru dziesięciu lat o tym, że ją chciałby bardzo poznać, się z nią spotkać przede wszystkim, po prostu chciałby się z nią po latach spotkać. No i dopiero wtedy już tak naprawdę ona to zdradziła wtedy swojej wnuczce, już jest starszą panią, babcią i wnuczka zgłosiła ją do tego programu i szukali. No i teraz właśnie zdradzam Wam, że ten program już był wyemitowany. To rodzeństwo było, nie było, tego Wam nie zdradzę w Polsce. No i oczywiście poszukiwali tłumacza. Kto był tłumaczem? Ja. Ten program możecie zobaczyć na YouTubie, on już był w zeszłym roku emitowany i jest tam parę scen, w których ja pomagam tłumaczyć i rozmawiać. Byliśmy w kościele, byliśmy u znalezionych przez czasami internet lub telefonicznie domniemanych członków rodziny, którzy nas naprowadzali na kolejny trop. Więc jest to naprawdę bardzo ciekawy program, w którym pokazują rzeczywiście krok po kroku, jak poszukują tych osób.
Ja.
Es gab einen Namenstreffer. In der St. Franziskus-Gemeinde Werner Brosig. Das konnte der Zuschauer
Für uns hat und dass wir uns. Hallo.
Jeszcze raz dzień dobry.
Guten Tag.
Guten Tag, sehr erfreut.
Erstmal vielen
No i potem najczęściej dochodzi też do tego pojednania i połączenia tych dwóch osób, które się poszukiwały. Gwarantuję Wam gęsią skórkę i co dla niektórych osób, które bardziej są wrażliwe, że również przeżyjecie ten program. Pojawia się praktycznie w telewizji chyba co tydzień i w tą niedzielę o tutaj będzie kolejny program i mogę Wam zdradzić, że tutaj również byłam tłumaczem. Mam już zmontowane wideo z nagrywania tego odcinka, trochę takich moich insights i tego, jak to się odbywało, jak byliśmy w Polsce, jak ja to widziałam moimi oczami. To oczywiście dopiero udostępnię po tym, jak to się pojawi w telewizji. Póki co zapraszam Was serdecznie na Sat.1 do obejrzenia tego programu, gdzie może w paru scenach zobaczycie właśnie mnie, jak tłumaczę, jesteśmy razem w Polsce, szukujemy tych osób. A potem ja na YouTube'a wrzucę mój odcinek, gdzie zabieram Was ze sobą wtedy w podróż właśnie do Polski z zespołem filmowym i z ekipą i gdzie razem pracujemy nad tym. Będzie mi bardzo miło, jeżeli włączycie na Sat.1, żeby popatrzeć, jeżeli może mi napiszecie komentarz na YouTubie, jeżeli mi napiszecie wiadomość na Instagramie, jak będziecie oglądać, albo jak mnie na Instagramie oznaczycie, na przykład filmując krótko telewizję, że mnie zobaczyliście, że mnie śledzicie. Naprawdę będzie mi bardzo miło. I również jeżeli potem włączycie, żeby zobaczyć ten materiał przeze mnie zmontowany, taki trochę z backstage, jakie to dla mnie było, jak ja to przeżywałam, jak do tego podchodziłam, no jak wyglądało nagrywanie tego backstage. Czyli najpierw w telewizji, a potem mój materiał, który sama nagrywałam w trakcie podróży. Dajcie mi również znać w komentarzu, czy wróciliście na YouTubie do tego odcinka sprzed roku i go obejrzeliście, czy Wam się podobał, czy byliście wzruszeni. Jak Wam się podoba właśnie ten program Julia Leischik. Dziękuję Wam, że włączyliście i obejrzeliście do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!